Elo, siema, widzowie. Dzisiaj odcinek z takiej strasznej gry. Nazywa się Clown It Horror. No to zaczynajmy tą grę. Jak chcecie więcej tej gry, to piszcie w komentarzach. Ona jest bardzo fajna. A i nie zapomnijcie o lajku i o subskrypcji. Co to by wziąć? Niemowlę? Oczywiście, że nie. Dorosły. Koszmar, duch, zrelaksuj się. To muszę dorosły weźmie. No, nie będziemy brać na razie koszmar. O, reklama, kurde. Nie, nie reklamuję tego, nie reklamuję. Bo mam włączony internet, to ja tego nie reklamuję. Dobra. Sobie bierzemy mapę. Papier. Bill, kiedy czytasz ten list, pewnie już nie żyję. Zostałem porwany przez It. Zamknął mnie w tym domu i zniewolił. Niczym zabawki żywi się naszym strachem codziennie. Uciekaj stąd, nie zważaj na mnie. Narysowałem mapę domu, weź ją zrób z... Yy, mapę domu, weź ją i zrób z niej. Ale co? Zrób z niej. Że jak nas zabije, widzowie, to będzie przypał. Chyba mam pięć żyć w tej grze. Dobra, idziemy. A tu jeszcze jest papierek, nie zauważyłem. Znajdź bezpiecznik w kuchni, by przewrócić zasilanie. Przewrócić zaliczenie, powiadasz. Mordo, ty moje. Dobra, idziemy tu. Tutaj by... Tutaj się nie przestraszcie, bo to głowa jest. Ja o tym pamiętam. Zobaczymy, czy w kuchni jest ten bezpiecznik cały. Czy... No tylko na razie to co, no to nóż to widzę, no. Bezpiecznik, o. O, jest zasilanie, no to więc bardzo dobrze. Ciekawe, co to zasilanie daje, bo ja dużo w, tej, w tą grę nie grałem. No ale to się orientuję. O, drzwi. Myślałam, że to będą zamknięte drzwi, szczerze mówiąc. Tutaj jest, jakby to powiedzieć, nie wiem, no taki sala gościnna bardziej, taka, tak mi to przypomina. O, idzie tu. Spieprzać, <laughs> kurde, no nie. Zostaw mnie, co ja ci zrobiłem?
Co ja ci zrobiłem? Nie patrzcie w, z tyłu. To są... No nie! Zgubiłem się! O, o, stres, widzowie! O, dobra. Zostawił nas. Pudełko zapałek. Do czego to się przyda? Ciekawe. Dobra. Ja tam gram w tą grę na telefonie, możecie widzieć od razu to. O! Nie patrzeć z tyłu, ja pierdzielę! Ale się śmiech widzieliście to, widzowie? Dobry śmiech, co? Nie patrzeć do tyłu, kurde. Dobra, nowy będzie ten odcinek z tej gry, tylko muszę przeczytać, wiecie. Muszę przeczytać to. Ty kurwo jebana! O, przepraszam widzowie, że tak nazwałem, bo się wkurzyłem trochę. No nie, dobra. Kurczę, no. Muszę przeczytać o tej grze, jeszcze reklamy. Nie będę w to grać. Nie reklamuję tej gry. Zrobię cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu. No, musiał mnie zabić oczywiście. Co ja mu zrobiłem? No i to, to jeszcze łatwo, nie ci dałem, kurde, no. To nie wróży nam dobrze. Bo ja muszę przeczytać opis i w następnym odcinku na pewno będę dużo wie- więcej wiedzieć. To wybaczcie mi to, że tak lamię w dzisiejszym odcinku, bo pierwszy raz tą grę, można powiedzieć, gram po prostu. Zamkniemy drzwi za sobą, bo w razie czego to on tu nie przyjdzie. Mam na, tak mam na, pewnie on schodzi jak w A I O, nie w A I O, co ja mówię, w tym E S oko takim, jak jakoś tak. Oby tu nie weszedł. No, dobrze, że go słyszę. Szkoda, że mu nie mogę go widzieć, jak idzie. O kurde, no. Na pewno nie wygramy dzisiaj tego, ale w następnym odcinku. Przepraszam za tą przerwę, bo ktoś wyszedł do mojego pokoju, ale nie zwracajcie na to uwagi po prostu. I tyle. No, idzie ten gościu malinowy. Że nie, to ja tu mam zapałki, nóż. Może to nożem mogę go podziabać.
Ja się go nie boję. W tym horrorze oglądałem ten horror. Tak się nie boi klauna, to... Bakterie. Tu łom jest potrzebny. Gdzieś. Ze sobą drzwi. O, to się mogę ukryć. To już mi... To już się cieszę, to się już cieszę, że mogę się chociaż ukryć. Dobra, tu nic nie ma. Jeszcze na dole chyba wszystko nie zeksplorowałem. No nie! Nie wiem, gdzie, gdzie on jest teraz. Kurczę. Niepotrzebnie tu przejść. A, jeszcze jest druga łazienka. Zamknij oczywiście. Mi tu jakiś klaun wchodzić. Klaun? Jakiś potwór, nie klaun. Jak... O! Apteczka. Przyda się, przyda się. Na pewno. To, ale to. Muszę znaleźć coś do naprawy. Czemu musi przyjść tu? Nie wiem, tak piętnaście minut, tak dziesięciominutowy odcinek, więcej to już nie będę dla was robić. Tylko chciałem y, pokazać tą grę. Ale oczywiście będzie więcej odcinków z tej gry. Tylko jak się nauczę grać w tą grę, bo na razie nie ogarniam jeszcze tak bardzo. Ale coś tam, coś tam już umiem w tej grze. Zamykam drzwi się bawię, dobra. Żeby się skupić. Nie słyszę go. Może mi spokojnie... O Boże. Mam nadzieję, że tą piosenkę jakieś nie będzie tych praw autorskich. Ale chyba nie. O Jezu. Nie, na każdym kroku jest ten it. No nie. Ale będziecie wiedzieć, co będzie w innych odcinkach już. To fajno, fajno, fajno. Ja się pokręcę trochę, dobra. Idziemy. Tu się wydostajemy. Tylko wiecie, ja to nie ogarniam, to jeszcze proszę mi tam w komentarzach nie pisać, że ty źle to robisz, no, bo nie umiem. Muszę znaleźć, no łom to mam. Łom to mam.
To to kurwa. Jezu, ja się... Myślałem, że to coś... Witaj, Bill. Wiem, kim jesteś i dlaczego tutaj przyszedłeś. Pomogę ci zabić Pensywaja. Czy jakoś tak. Nie, nie Pensywaj. O, chyba jakoś tak. Jeśli uwolnisz moją duszę z tego zdjęcia, jestem w nim zamknięty bardzo długo. Przynieś mi... Co? Fuj! Ble. Gdzie jest te? Nie przeczytałam do końca. O nie. Wiem, wiem, zapałki. Pomogłem ci! Stary, wydostaj się, wydostań się. No mordo! Może znaleźć pająka. No nie, a ja wiem, gdzie jest pająk, bo ja, bo ja kiedyś to grałem jeszcze trochę i, i pająka zabiłem. Nożem chyba trzeba. Nie będę... O ty kurde. Nie, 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 nie. Czemu on stamtąd mnie zabił? To przecież jest niemożliwe. No nie. Cześć widzowie, to koniec tego odcinka. Z tej gry to będzie dużo więcej filmików. Proszę się nie rage'ować, że tak źle gram czy coś. I nie hejtujcie, nara.